Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale e, z Don't Starve z Shortsów, of course. Lecimy sobie z kolejnym odcineczkiem. Dzisiejszy jest e, chwilkę dłuższy, dlatego że, no i też po tytule zresztą widać, że mamy dwa dni, ale jest tylko jeden yy, nagrany, bo drugi się, że tak powiem, yy, pożegnał z tym światem, pożegnał się, bo mój program do nagrywania znowu się zepsuł, yy, także to, to ja myślę, że yy, mój program do nagrywania stanie się w którymś momencie legendą, ponieważ tak często się psuje, że to jest aż śmieszne wręcz. No ale dobra, nie przeżywajmy. Tak jak w poprzednim odcinku się skapnęłam, że jest pełnia, tak w tym poszłam sobie faktycznie po tego glumerka i wiadomo, po drodze poszłam oddać królowi rzeczy i obłowiliśmy się w złoto po prostu niewyobrażalnie. Um, a po drodze zbierałam wszystko, co mi tak naprawdę w łapki wpadnie i gdzieś tam zauważyłam taką przełęcz jakby, nie wiem jak to nazwać, wracając już od króla, gdzie zbierają się kuleczki, więc będę się tam częściej wybierać, ponieważ wypadły mi dzisiaj jedne zębatki, mogłam się ulepszyć. I bardzo spieszyłam się do bazy, bo nie chciało mi się tutaj być, szczerze powiedziawszy, nie, nie lubię tych rejonów mapy, wolę sobie siedzieć w moim. No i właśnie wróciłam do moich rejonów i zadowolona, że w końcu mogę pobuszować w bazie, że tak to określę. Postanowiłam zacząć od pozbierania kupek. I nasza postać niechcący zaatakowała bawoła. I ruszyło za mną całe stado. Dziwną rzeczą było to, że one goniły mnie naprawdę bardzo długo. Nie mogłam się ich pozbyć. I w sumie to e, uciekłam tym takim przesmykiem w mojej bazie, tam gdzie jest mur i mogę tak, wiecie, między krawędzią a murem przejść. E, bawoły szły dalej za mną. I e, wyprowadziłam je w sumie na tą e, sawannę nad nami i tam je zabiłam. Więc e, mamy dużo więcej tej wełny i mamy... E, zrobiłam sobie z dwóch rogów, to zrobiłam z jednego tą czapkę taką, wiecie, z rogami woła, e, wołka i no i w sumie tyle, no i dużo miąska nam wpadło na szczęście. Mm, także to było takie bardzo, bardzo, bardzo fajne, fajna akcja się wydarzyła i e, już się cieszyłam, że będzie ciekawy odcinek, a tu dupa, nie nagrywa się, albo po co? I po prostu nie mam nerwów szczerze do tego programu, ale nie zmienię go po prostu, bo znam go na pamięć. Umiem go używać, yy, wiem już wszystko jakby w nim, jak sobie poustawiać, żeby było dobrze, a tak to musiałabym się uczyć kolejnego programu, no nie chce mi się, tak? Po prostu jeśli będzie się to zdarzało notorycznie, bo to na razie się zdarza od czasu do czasu, to jeszcze jestem w stanie to przeboleć, będę po prostu teraz bardziej kontrolować odcinki przez na przykład tydzień, bo są dwa powody, Dlaczego mój program się psuje? Po pierwsze, jeśli jest do aktualizacji, to jakby jasne, że stara wersja nie działa, więc tu jestem w stanie, yy, wiecie, wszystko spoko. A drugą yy, rzeczą jest to, jeśli niepoprawnie wyjdę z tego programu, czyli yy, jeśli kliknę sobie wróć, zamiast jakby takich, nie wiem, czy wy na, na czym oglądacie, ale w Samsungach są takie trzy kreski jakby, albo coś takiego, gdzie wchodzicie do menadżera aplikacji, które są w danym momencie odpalone i tylko w taki sposób można wyjść z tej aplikacji, żeby się nie wyłączyła, w sensie z tego programu do nagrywania. Ja wiem, bardzo dziwne, no ale niestety tego nie przeskoczę. Um, poza tym w tym dniu, który się nie nagrał, no to zrobiłam sobie trochę jedzenia, pozbierałam, wiadomo, rzeczy dookoła nas, ale głównie te bawoły sporo czasu mi zabrały. No i zrobiłam lekki porządek w skrzynkach, czyli oddzieliłam takie moje podstawy absolutne, te surowce takie zerowe, że tak to nazwę, czyli drewno, patyki, sianko, e, sianko, trawka, e, <laughs> złoto i nitryt. A resztę rzeczy przerzuciłam do skrzynek obok, będziemy to e, upgrade'ować, także ja się cieszę, że mam dużo złota, w końcu sobie porobię lepsze narzędzia. E, planu na następne odcinki nie mam, ale to się jakoś zobaczy. Na razie będę kombinować z programem nagrywania, także dziękuję za oglądanie, pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć, pa pa!